Widzowie, dzisiaj robimy serwisik takiego to treka. I serwisik jedyny, który tu będzie, bo już cały jest przeserwisowany, widać odtłuszczone tarcze, nowy napęd, nasmarowany, nawoskowany znaczy. Wszystko czyste, wyregulowane, wypolerowana rama, ale zobaczcie, amortyzator cieknie. Więc my zrobimy serwis, zobaczymy, co jest nie tak. Więc zapraszam Was do serwisu amortyzatora XC32 Rock Shox. Także widzu drogi, tak, mamy już amortyzator, w ten sposób wygląda. Kładę go sobie na stół i zanim to wezmę odtłuszczacz i odtłuszczę sobie ręce na wierzchownię. Następnie założę rękawicę, wezmę młotek gumowy i zdejmę na razie ten oto rower stąd, ze stojaka. Najpierw bierzemy amortyzator. To jest dobra. Bierzemy amortyzator na stojak, dokręcamy stabilnie i odkręcamy komorę powietrza. To wybić. Poszło. Mamy rdzę. Biała rdza to jest rdza na aluminium, tak wygląda. I ona wtedy jest biała. No i mamy tutaj właśnie rdzę na aluminium. Dobra, ja biorę, składam już. Ja już składam tutaj nam. Teraz tak, zaczniemy od spuszczenia powietrza. Co zrobię imbusem? Powoli, nie można za szybko. Nie, spuszczę do końca powietrze do zera. Bardzo mało powietrza było w tym amortyzatorze. Ale tak po prostu było wygodnie jeździć na tym rowerze.
Ustawmy rebound na środkowy, można powiedzieć. I weźmy imbusa, którym podważymy to, widzowie. Wyszło. Weźmiemy sobie imbusa, wsadzimy. Mamy. Jest wsadzony. I zrobimy, weźmiemy sobie drugiego imbusa, którym... Albo nie imbusa. Musimy wziąć coś, czym wykonamy przeciwwagę, bo w takiej pozycji po prostu najzwyczajniej w świecie tego nie odkręcę. Wezmę do tego klucz nasadowy, nieważne jakiego rozmiaru. I zaprę się w ten sposób, żeby, tak jak teraz właśnie to zrobiłem, poluzować tę śrubę. Dobrze. Jeśli śruby zostały poluzowane, robimy sobie miejsca trochę i odkręcamy. Nie możemy odkręcić do końca. Musimy trochę zostawić, bo musimy wybić te szafty. Także zostawiam trochę i idę po wiaderko, do którego zleję olej. To jest bardzo ważne. Wyleję to, co tam jest. I mamy jeszcze brudny olej w środku. Ale ja chciałbym użyć go ponownie, więc kładę tu. Zobaczmy, jak to będzie tu. Dobra, mamy tak. Biorę młotek gumowy, gdzie ja go dałem? Nie wiem. Dobra, najpierw tak, biorę imbusa i młotek gumowy, który dałem na parapet. I płukamy w tego imbusa młotkiem gumowym. Mamy to, widzowie. Już olej ścieka, dobrze, że miałem tą podkładkę tutaj. Ja tutaj poprawię sobie wykładzinę. I ściągamy, widzowie, delikatnymi ruchami. Możemy sobie popukać właśnie tutaj amortyzator. Spójrzmy, jak to wygląda. Tu jest czarny olej. Bardzo brudno jest w środku. I jedna uszczelka kurzowa jest zmiażdżona. Widzowie, jest dosłownie zmiażdżona. To jest bardzo dużo korozji w tym amortyzatorze. Więc bardzo dobrze, że go rozebrałem. Rozsmaruję trochę tego oleju tu. Dobra, mamy to.
I biorę to. To jest IPA cleaner. I psikam po tych lagach dokładnie. I muszę je umyć. Lagi bierzemy dolne. Golenie dolne, przepraszam. I robimy to samo, czyli psikamy z zewnątrz. Do środka trochę dajemy. Samo tutaj czyścimy, bo to nie jest tak łatwo. Zawsze. Wycieramy. Tu przy uszczelkach wycieramy. I już widzę chyba, dlaczego wycieka. Dobra, bierzemy klucz nasadowy. Taki klucz. I powoli podważamy to. Ok, wyszła. Następnie drugą. Możemy też ściągnąć uszczelkę, ale zauważyłem, że to nic nie daje. Spójrzcie, to poprzez... Spójrzcie, ta uszczelka kurzowa przyrosła, przykleiła się do uszczelki ślizgowej tutaj i do amortyzatora, ponieważ zaszła tu korozja. Spójrzcie, w takim stanie to wychodzi. Nic z tym nie zrobimy, będziemy musieli to z powrotem założyć. Ale zobaczcie, wszystko jest dosłownie czarne. Tu mamy gdzie dałem nożyk. <coughs> Że nie opłaca się kupować do tego amortyzatora nowych uszczelek, to złożymy to na takiej, jaka jest, czyli na pękniętej, tylko dobrze ją wyczyścimy. No i innej opcji niestety nie ma, bo do tego amortyzatora po prostu nie opłaca się kupować uszczelek. Jest to nieopłacalny biznes.
No niestety widzowie, w takim stanie amortyzator nie nadaje się do jazdy. Dlatego musimy jakimkolwiek sposobem go z tego stanu wyprowadzić. Także ja biorę nożyk i zaczynam skrobać to, bo innej opcji niestety nie ma. Dobra, wezmę delikatny papier ścierny o mieszance, już wam mówię, chyba 2000. Tak, jest to 2000. Urwę kawałek i spróbuję coś działać tym papierem. Jeszcze zrobimy takie zdjęcie na miniaturkę. Dobra, mamy to. Zabierzmy to wszystko do odpowiednie miejsce. Musimy wyczyścić lagi, w których jest jeszcze większy syf, widzowie. Tutaj jeszcze wyczyszczę. W lagach też jest bardzo duży syf, także zróbmy tak. Weźmiemy wodę z alkoholem i napsikamy tutaj. Tędy się wleje ta woda. I wyczyścimy. Spsikamy tam jeszcze tego alkoholu. Niech to wypłynie. I położymy tak, żeby wyparowało, czyli położymy to na przykład tutaj. Dobra. Tak, czyszczę to, widzowie, co jest też w opłakanym stanie, są te uszczelki naprawdę. Że one jeszcze nie ciekną, to jest coś. Tu też mamy wszędzie, zobaczcie. To jest to, co zostawało na ladze amortyzatora. To jest jakaś maść, to może być stary srambater. Ale nie jestem pewien. Nie wiem totalnie, co to jest, widzowie. Ja wam bardziej w dół. Spójrzcie, mamy tu takie coś, który naleję do pojemnika. 30, około 30 ml. Dobra, mamy to.
Wezmę go na palec, mimo że potem palca potem nie umyję, ale trudno. I zacznę pracować tym olejem po uszczelce. Widzę, że pod palcem i olejem to wszystko zeszło. Ja po prostu zostawię te uszczelki na razie na boku, spsikane benzyną ekstrakcyjną. Inaczej IPA rozpuszczalnikiem, odtłuszczaczem IPA. Dobra. Najpierw wykonamy taki myk, że spsikam właśnie to sobie w ręku tą benzyną i zacznę z tego wykręcać co nieco. Teoretycznie nie powinienem w ogóle rekonstruować tej uszczelki, nie powinienem jej w ogóle zakładać potem. Ale widzowie, nie mam innego wyboru. Tutaj nasączymy i wypłuczemy. Bo stąd wyleci czarny olej dosłownie. Jeśli nie, to założymy to w ten sposób. Ale mi się wydaje, że stąd wyleci o czarny olej, proszę Państwa. Drodzy widzowie, co my tu mamy? Mamy czarny olej, tak jak myślałem właśnie. No, było to oczywiste, widzowie, po kolorze i stanie tej uszczelki, że jest ona brudna. Myślałem najpierw, jak tworzyłem amortyzator, że Rock Shox kiedyś miał czarne uszczelki, ale nie, nie jest to prawda. Ja wytrę sobie w środku ten pojemnik. I teraz zacznę moczyć w tym pojemniku uszczelki i będę już je wkładał do naszej laki. Ok. Szybko zakładam, póki jeszcze w tym jest olej. Na tej uszczelce, tą uszczelkę mamy ją założoną. Wezmę, otworzę SRAM Buttera. Dajmy trochę tego smaru. Jeszcze sobie damy na szafty ten smar. SRAM Butter na szafty też i dobrze działa. Także dajemy go na szafty.
Oporem, jakbyśmy mieli klucza poprzecznie. Także no, o, jest opór. Jest opór na, moi drodzy, no, na tym, na śrubie, na imbusie. Psikamy porządnie, porządnie z tego smaru. Oczywiście od razu do śmietnika lądują. Bierzemy czystą szmatkę i czyścimy ten amortyzator tym odtłuszczaczem. Ja wycieram porządnie. Ok. Mamy. No, w końcu lata tam olej, bo tego oleju wcześniej prawie w ogóle nie było. Tu jeszcze nie wychodzi do końca, bo fajnie zasysa. I widzowie, słuchajcie, w jednym miejscu tylko jest tu uszczelka zepsuta. Spójrzcie, jak od razu wyszedł. Końcówkę od reboundu. O, przepraszam, z tej strony jest tłumik.
I tym oto, widzowie, sposobem tak naprawdę ten oto amortyzator został przeserwisowany poprawnie. Zobaczcie, widzowie. Tutaj jest praca. Musimy odblokować go, bo niechcący go zablokowałem. Widzicie? I tym oto sposobem mamy działający rower. Pozbyliśmy się tutaj pozostawiającej się tłustej plamy. Tutaj zmienimy rebound sobie na 3. Dobra. Super. Lekko przyblokujemy. Super, blokada działa. No i nie ma blokady. Super. Bardzo fajnie działa ten amortyzator aktualnie. Jak macie jakieś pytania, to oczywiście piszcie w komentarzach. Ja wam chętnie udzielę pomocy. Pamiętajcie, że ja sam nie jestem profesjonalistą jakimś. Nie prowadzę swojego serwisu. Robię to amatorsko, ale jak najbardziej posiadam jakąś wiedzę na ten temat. I wydaje mi się, że metodą prób i błędów wy też się nauczycie wszystkiego. Także zachęcam wam do zostawienia subskrypcji na tym kanale, jeśli wam się świetliło to w proponowanych. I łapeczki w górę, żebym wiedział, ile osób to ogląda. Oczywiście komentarze też mile widziane. Przynajmniej wiem, że ktoś to ogląda ze zrozumieniem i liczy na moją pomoc albo odpowiedź. Także amortyzator gotowy, spójrzcie, jak chodzi.
Fajnie klei. Cały rower stoi. Już skręcony. I ja Was zachęcam jeszcze raz do zostawienia komentarza w razie problemów. I serwisujcie swoje amortyzatory, bo to jest ważne. Serwis podstawowy to, jak widzicie, nie jest nic ciężkiego, bo ja sam to zrobiłem w Pajko DJ-u, w takim amortyzatorze. Będę to też robił w RockShoxu Reconie mamy, będę to robił w Yarim Emila. Także to nie jest nic ciężkiego. Róbcie to sami i próbujcie. No i życzę Wam miłego przeglądania YouTube'a, jak to oglądacie, albo mojego kanału, do czego też Was zachęcam, ale już nie mogę zachęcać. Więc po prostu żegnam i miłego dnia lub wieczoru i smacznego. Tutaj co mam do builda następnego. A jeśli macie linkę hamulcową z oliwką dwumetrową, jeśli do Shimano, jeśli macie inne ciekawe części, które mogą mnie zainteresować, to piszcie w komentarzu lub na Instagramie filo_rider. Ja będę Wam odpisywać i może się dogadamy, także pozdrawiam.